Cześć, witam Was w mojej kolejnej degustacji. Myślę, że dzisiejszy temat dosyć sympatyczny. Mamy majówkę, także wybieramy wina do grilla. Myślę, że fajnie będzie wybrać coś, co będzie odpowiednie i dla okazji oraz po prostu do dań, które będziemy <laughs> spożywać. Tak, karkówka, kiełbaski, kaszanka, kurczak, jakieś szaszłyki, sałatki, może i ryby. Także wybierzmy coś, co po prostu sprawi Wam przyjemność. Jeżeli będziecie wybierać na podstawie winokompasu, to podpowiem Wam, że najłatwiej kierować się po prostu winami, gdzie winokompas jest bardziej zarysowany i pełny we wrażeniu miękkości i świeżości. Jak będziecie wybierać w ten sposób, to spokojnie traficie na wina, które będą pasowały do okazji. Przed Wami mam wina dwa na razie, natomiast potem jeszcze myślę, że podlinkuję po prostu parę różnych możliwości, które mogłyby dla Was być odpowiednie również na grilla, tak? Tutaj mamy włoskie, sycylijskie wino Nero d'Avola od producenta Zabu. Natomiast tutaj mamy niemieckiego Zweigelta od producenta Salz. Obydwa te wina są dostępne w City Wine. Czekajcie na różne oferty rabatowe ode mnie, bo myślę, że można bardzo fajnie skorzystać i po prostu zapłacić za wina mniej. Dobra, to co? Zaczynamy z testowaniem. Ja już je otworzyłam, nalałam, ponieważ wina te są z 2018 roku. Fajnie już, żeby sobie chwilę odetchnęły. Zaczniemy od Nero d'Avola, które jest moim zdaniem bardziej delikatnym winem. I jest to wino na pewno bardzo miękkie we wrażeniach. Jest również świeże. Natomiast to, co jest bardzo ciekawe, to to, że pojawiają się w nim też takie ziemiste nuty, kojarzące się ze ściółką leśną. Także tak ciekawie, nawet jakieś dębowe nuty, z tych szorstkich coś tam prześwituje. Natomiast jeżeli chodzi o tego Zweigelta, no to ja już go spróbowałam, wiem co powiem troszeczkę, ale o, on pachnie inaczej, on trochę inaczej będzie smakował. On tej miękkości ma mniej, mniej tego owocu takiego mocnego, intensywnego. Natomiast jest duża świeżość.
Ale również takie nuty tęgie, tak? Takie troszeczkę waniliowe, tytoniowe, czekoladowe, także dwa różne wina. Zaproponowałabym je do różnego jedzenia i proponuję Wam, że omówimy to już dalej w dalszych częściach, jak będziemy porównywać ze sobą winokompasy, tak? Bo nie chcę się rozgadywać, bo potem te filmy trwają i trwają i trwają. To, co warto powiedzieć tylko, to to, że również do grilla proponuję Wam takie wina jak z włoskich również Montepulciano, jakieś chianti delikatne, czy jakiś nowy świat, tam możecie sobie wybrać australijskiego, na przykład Shiraza, możecie wybrać chilijskie Carmenere delikatne jakieś, czy Malbeca z Argentyny. Że na pewno wszystkie te wina będą delikatne i fajne na okazję taką grillową.
Słuchajcie, teraz najpierw taki szybki temat, żebyście tylko pamiętali, które jest co i jak. Tutaj mamy wrażenia win i tak jak powiedziałam, najlepiej do grilla szukać win, które mają te wrażenia miękkie oraz świeże. Tym się kierujemy. No dobra, to mamy tutaj gotowy, pusty winokompas i zaczynamy od wybierania wrażeń, które nam towarzyszą. Tu wrażenia będą wszystkie wypisane, jak pamiętacie, po prawej stronie. Tęgie, miękkie, oleiste, świeże, ziemiste i szorstkie. A tutaj w środku mamy wszystkie te tendencje, które są wewnątrz jakby tego wrażenia. Tak uszczegóławiają po prostu sytuację. Na pewno, tak jak mówiliśmy, aha, teraz <laughs> robimy Nero d'Avola, tak? Na pewno, tak jak mówiliśmy, jest ono bardzo miękkie. Tutaj w miękkości chciałabym mocno pokazać, że ono jest bardzo konfiturowe, waniliowe, tak sporo tej owocowości jest. Sporo dojrzałych owoców, jest ich trochę mniej. Jeżeli chodzi o tęgość, no to tak dajmy po dwa, bo tak, jest trochę tej tęgości, ale tutaj mamy trochę suszonych owoców, trochę tytoniu w tej tęgości, także trochę zdecydowanie możemy dodać takie dwójeczki. Co my tu jeszcze mamy? Na pewno, tak jak mówiliśmy, jest to wino świeże. I tu myślę, że spokojnie i w zielonych owocach, oczywiście też bardziej w warzywach, akurat jeżeli chodzi o czerwone wino, możemy dać trójkę i tak samo w cytrusach, takie bardziej te pomarańcze, ale zdecydowanie kwasowość jest tutaj wyczuwalna, także również spokojnie możemy w ten sposób to zaprezentować.
Jest trochę oleiste, takie masłowe, orzechowe, trochę tropikalne owoce, ale to są naprawdę malutkie ilości, także tu będą jedyneczki. Ale to, co Wam mówiłam wcześniej, że jest ta ziemistość wyczuwalna, ziemistość bardziej jak ta ściółka leśna. Także tutaj, no, myślę, że ta trójka jest bez przesady. Natomiast mi chodzi o tą kamienistość, taką mineralność, to raczej tego jest mało, to będzie jedynka. I szorstkość. Szorstkość też się zarysowała delikatnie właśnie tym dębem. Lekka skóra, także to są raczej jedyneczki, raczej takie wrażenie delikatne, ale również jest. Także tutaj mamy ten winokompas tego wina Nero d'Avola włoskiego. A zaraz zrobimy sobie, szybko zerujemy i robimy Zweigelta również niemieckiego. Tutaj Zweigelt. Dobra, spróbujmy go. Już nie pamiętam tak. No, tak jak mówiłam wcześniej, ale już zapomniałam. To wino też jest miękkie, ale ono nie jest aż tak miękkie. Dlaczego? Tutaj raczej będziemy mieć sporo tej tęgości. Jest miękkość, jest świeżość. O, to zacznijmy od świeżości, bo świeżość na pewno na 3, podobnie jak tamto. Muszę po prostu muszę trochę pozastanawiać. Miękkość jest. Jest bardziej tak na 3. O, w ten sposób. Tak, na równi, bo tutaj nie ma takiego, powiem Wam, nie ma takiego mocnego tego owocu, takiego dojrzałego, bardzo rozpoznawalnego. Raczej tu są nuty tęgie, tutaj jest ta czekolada, ten tytoń, tutaj się coś zaczyna dziać, tutaj spokojnie tą trójkę możemy dać. A suszone owoce tak, śliwki, wiśnie jakieś, żurawina, tu będą dwójeczki, bo one się jakby pojawiają, ale trochę mniej niż ta miękkość, którą mieliśmy wcześniej. Oleistość mamy raczej tą masłową właśnie, to jedynka.
Raczej nic tutaj tropikalnego nie znalazłam w tym winie, także nie będę tutaj nic pisała. Lekko ziemiste, ale bez przesady. Też delikatna ta ściółka, nie super mocna, także damy 2. Zaraz zobaczymy, tak. Mineralność, kamienistość raczej niska, także tutaj damy 1. Jeżeli chodzi o tą szorstkość, czyli to piżmo, dąb, dałabym dwójkę. Dałabym dwójkę, bo to jest jednak wino, które tutaj te nuty szorstkie są wyczuwalne, te wrażenia. Także o tym na pewno mogę powiedzieć, o tym winie to, że właśnie tą szorstkość również w sobie ma. No i jestem, myślę, że całkiem zadowolona. Jak widzicie, jest miękkość, jest świeżość, ale również te tutaj nuty tęgie, szorstkie też się pojawiają. No i teraz porównamy szybko te winokompasy i zobaczymy, czym się różnią, co innego można do nich jeść. Ok, teraz chciałabym, <laughs> żebyście zauważyli, że wybrałam sobie taką dużą myszkę, żebyście widzieli więcej, jak coś pokazuję. Mamy przed sobą dwa wina, dwa winokompasy. Tutaj mamy Nero d'Avola, włoskie wino z Sycylii, a tutaj mamy Zweigelt, wino niemieckie. Obydwa wina proponowałam Wam do grilla, ale opowiem Wam, dlaczego zaproponowałabym do nich inne jedzenie. Do Nero d'Avola, które zobaczcie, ma tej miękkości bardzo dużo, dużo owoców w sobie, ma tej świeżości w sobie sporo, ma delikatne nuty ziemiste. Wybrałabym raczej kurczaki, jakąś wieprzowinę, sałatki, no nawet jakąś tłustszą rybę. Fajne by były pomidorowe sosy, wszystkie, czyli pizza, spaghetti będą super do tego pasowały. Natomiast jeżeli chodzi o tylko Zweigelta, to zobaczcie, że ta miękkość odrobinę mniejsza niż tutaj, ale za to jest sporo tęgości. Pojawia się też trochę tej szorstkości, przez to, że tu nie ma tak dużo miękkości i to jakby ta szorstkość jest mocniej wyczuwalna i ta tęgość, która się przejawia w czekoladzie, w kawie, w tytoniu, właśnie ona się znajduje w tym winie. Oraz świeżość, tak? Świeżość, po prostu lekkie, fajne wino na taki cieplejszy wieczór czy dzień. I to wino raczej proponowałabym Wam do hamburgerów, nawet do delikatnych steków, też do wieprzowiny, do szaszłyków. Bardzo fajnie by było z kiełbaską, z jakąś kaszanką. Także takie troszeczkę wino bardziej rozbudowane w kierunku tęgości.
Proponuję Wam również do dań, które też są trochę cięższe, trochę tłustsze i w ten sposób możecie spokojnie wybierać sobie po prostu wina do potraw. I myślę, że obydwoma winami byście się bardzo cieszyli. Obydwa wina są polecane przeze mnie do grilla, także dajcie znać, które byście wybrali Wy osobiście. No i jeżeli będziecie coś pili w tę majówkę podczas grillowania, to oznaczajcie mnie po prostu Winokompas. Jestem na Instagramie, na Facebooku. Będzie mi super miło. Nawet jeżeli to będą wina inne niż oczywiście pokazuję, ale wtedy użyjemy ich w innych tipach, pokażemy innym Wasze propozycje, Wasze rekomendacje i w ten sposób wszyscy razem będziemy mieli większą wiedzę i większą świadomość tego, co kupujemy i czy to, co kupujemy, będzie nam smakować. Także miłej majówki i miłych, udanych imprez. Życzę oczywiście w maskach i bez większych tłumów oczywiście.